Zagadnienia prędkość, droga, czas, czyli coś, co sprawia sporo problemów. Zawsze jakieś zadanie z tego się trafi. Dlatego dobrze by było sobie przypomnieć, jak to w ogóle działa. Tutaj macie wzór V, czyli prędkość, to się równa S, czyli droga, przez T, czyli przez czas. I teraz tak, często występuje sytuacja, gdzie mamy na przykład kilometry na minuty. I jeżeli nie jest jakoś określone w zadaniu, że mamy w takiej jednostce podać, to kilometry raczej zapisujemy na godziny, metry raczej na sekundy i tak dalej. To musicie sobie posprawdzać, albo w zasadzie no głównie raczej nie ma innych jednostek, więc to, co wam tu powiedziałem, powinno wystarczyć. Natomiast gdzieś tam miejcie to zawsze z tyłu głowy, żeby tych jednostek pilnować, tak samo jak w zadaniach z geometrii. Też jest bardzo ważne, żeby wszystkie były w tej samej jednostce, długości boków i tak dalej. No ale wróćmy do tego tematu. W zadaniach często są sytuacje, w których mamy napisane wprost, że jakby prędkość się nie zmienia, jest stała, tak? Czyli te wszystkie wartości są wprost proporcjonalne. Czyli jeżeli jeden pojazd na przykład przejechał 60 km w ciągu jednej godziny, no to przejechał 120 km w ciągu godzin dwóch, tak? I tak dalej. Oczywiście aż tak prostych zadań nie ma. Natomiast, no, żebyście też pamiętali o tym, że to są wartości wprost proporcjonalne. Co jeszcze z takich bardzo wstępnych rzeczy? Jeżeli pojawiłoby się coś takiego, że mamy S, załóżmy, mamy drogę 60 km i w czasie, załóżmy, nie godziny, czyli nie na 1H i mamy gotowe i wszystko z głowy, tylko na przykład mamy w czasie 30 minut. No to jest to, co mówiłem na początku. My nie chcemy w minutach, my chcemy w godzinach. Czyli mamy 60 km na... No i 30 minut musimy sobie zamienić gdzieś na boku, że 30 minut to jest 30 spośród 60. Czyli to jest 1 druga godziny. Czyli tutaj będzie 1 druga godziny. No i lecimy dalej. Tutaj było V oczywiście, tak? 60 km na 1 drugą godzinę. No to dzielenie główne, czyli tą główną kreskę ułamkową, zamieniamy na znak mnożenia. I mnożąc, znaczy dzielenia, tak? Czyli mamy podzielić, dobrze, już zróbmy tak bardzo krok po kroku. A podzielić przez liczbę to znaczy pomnożyć przez jej odwrotność, czyli przez dwie pierwsze. No i tu mamy godziny cały czas, tak? Teraz tak, godziny były, teraz będą tak jakby w tej części, nie? W tej dolnej.
I mamy 60 razy 2 to jest 120. 120 pierwszych kilometrów na godzinę. A to się równa po prostu 120 kilometrów na godzinę. Czyli jak samochód jedzie 60 km w ciągu pół godziny, to znaczy, że jedzie z prędkością 120 km na godzinę. No i to jest raczej w miarę logiczne, prawda? Co jeszcze? Może zrobię małe cięcie i zrobimy sobie jakieś zadanie takie poglądowe z egzaminu. Dobrze, mamy zadanie. Kierowca przejechał ze stałą prędkością trasę o długości 22,5 km od godziny 7:50 do godziny 8:05. Oblicz prędkość, z jaką kierowca przejechał tę trasę, wynik podaj w kilometrach na godzinę. Czyli nas tu od razu uczulili, żeby to było w kilometrach na godzinę. No dobrze. Dobrze. Co potrzebujemy, żeby policzyć prędkość? Potrzebujemy drogę. Droga u nas to jest 22,5 km. To sobie możemy wypisać dane oczywiście. W zasadzie nawet zazwyczaj powinniśmy. I potrzebujemy czas. A czas mamy podany w taki nietypowy troszkę sposób, bo mamy, że jechał od 7:50 do 8:05. Ile czasu minęło? Do 8:10 minut i tutaj do 8:05, 5 minut, 10 plus 5, 15, czyli to jest 15 minut. Chcemy oczywiście w kilometrach na godzinę. Kilometry mamy, ale godzin nie mamy. Mamy 15 minut. 15 minut to jest 15 sześćdziesiątych godziny. No i po skróceniu to ładnie nam wyjdzie, podzielimy przez 15, to tu będzie 1, tu będzie 4, czyli to jest 1/4 godziny. No i teraz już mamy wszystko, żeby wstawić do wzoru na prędkość. V to się równa S przez T, czyli V to się równa droga, zatem 22,5 km dzielone przez 1/4 godziny, a to się równa. No i tak, najpierw zamieniamy kreskę ułamkową na dzielenie, potem zamieńmy sobie od razu, tak jak zazwyczaj zamieniamy z dziesiętnego na zwykły, 22,5 km, czyli 225 dziesiątych. No bo zawsze jakby jak mamy te przecinkowe, to wrzucamy w licznik bez przecinka, a w mianowniku będziemy mieli tyle zer koło jedynki, ile jest tu miejsc po przecinku. Było jedno miejsce, więc jedno zero. Czyli jakbyśmy gdzieś na marginesie mieli, załóżmy 1,24, to to jest 124, a tutaj jedynka i raz, dwa zera. Raz, dwa. I zawsze sobie w ten sam sposób zamieniacie. To jest najszybszy, najłatwiejszy sposób. Dobrze, wracamy do naszego przykładu. Dzielimy przez 1/4 godziny.
To się równa 225 dziesiątych, zgubiłem tu kilometry oczywiście, kilometra, razy 4 pierwsze i tu mamy h teraz na dole, tak jak było, no jako główne to jest na górze. Jak odwróciliśmy ułamek, to h też się przemieściło tak jakby. No i teraz, czy coś tu można skrócić? Można to i to przez 5. 10 przez 5 to jest ładnie 2, a 225 przez 5, no to mamy w stówie piątka się mieści 20 razy, więc w 240 i tutaj 5, czyli to jest 45. I teraz jeszcze ta czwórka z tą dwójką, 1, 2, bo od razu przypomnijmy sobie, skracać możemy w pionie i na krzyż. Jedynie skracać nie można na tym samym poziomie. No dobrze, to się równa i teraz sobie to przepiszmy dobrze. 45 na 1 to jest nadal 45 kilometrów razy dwie pierwsze, 2 przez 1h, tak jakby, tak? 2 przez 1h, pilnujmy tego. Czyli teraz mamy 45 razy 2 to jest 90 pierwszych kilometrów na godzinę. Czyli już tak ładnie zapisując, bo ja tu specjalnie tak to rozdzieliłem, że to będzie 90 kilometrów na godzinę. I czy zapisujecie w takiej formie bardziej jak w samochodach, czy w takiej matematycznej bardziej kilometrów na godzinę, to nie ma większego znaczenia. Ale już powiedzmy, że trzymajmy się tego, tak? Czyli okazało się, że ten samochód jadąc przejechał 22,5 kilometrów w ciągu 15 minut, co oznacza, że jechał z prędkością 90 km na godzinę. No i to zadanie jest rozwiązane i zazwyczaj one nie są jakieś bardziej skomplikowane, dlatego takie coś, taka wiedza, jaką tutaj wam sprzedałem, wam wystarczy.